Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie z
Ala też się przywita.
Dzień dobry.
tej strony Volpe i jego porąbana rodzina. Gramy w Park Jurajski Ewolucja, w którym będziemy tworzyć własny Park Jurajski Ewolucję.
I to jest nowa seria!
I to będzie nowa seria, która będzie pojawiać się w losowych momentach,
Jak nam się zachce.
jak nam się zachce, czyli prawdopodobnie będzie miała dwa odcinki, albo jeden, właśnie ten, który macie przyjemność oglądać, także gra wyszła jakieś 2 lata temu, bardzo się podoba Nikoli i to Nikola bardzo chciała mieć z tego serię, nie ja.
Albo jeden.
Przepraszam. Możemy zacząć grę, zaczniemy sobie kampanię.
Well, correction, you should have heard of me, especially now that you're here.
To jest bardzo XD seria. Taka, no XD.
So before you are the islands that you need to manage, if you can.
Dobra, ja ten wstęp już w miarę znam, bo my już przed chwilą przegraliśmy jakieś pół godziny tak na próbę w tę grę.
Nie przegraliśmy.
5 deaths. Jeez, if only there had been 5.
Dosłownie przegraliśmy, bo nie starczyło nam pieniędzy i zrobiliśmy tam jedno wielkie, no. Także.
Kradli nam dinozaura.
I dalej bardzo nie ogarniamy. Tego się nie da pominąć?
Okay, this is as good a place as any to begin.
O, da się jakoś. Tak. Dobra, więc mówię, my, okej.
I'm Cabot Finch, Public Relations and Crisis Management, and I'm here to help you.
Zaczynamy gierkę. Na początku jest jakiś samouczek. Szkoda tylko, że to jest po angielsku i jakoś tak.
You'll start by building a Hammond Creation Lab.
Dobra.
We've already started on an enclosure for you.
Mówię, tutaj zaczął nam się samouczek i musimy stworzyć sobie laboratorium Hammonda.
You should just attach it to the side, but watch out for dinosaurs.
Ono ma chyba stać tak na tym płocie, tak? Jakby. A tak, bo z tego mają te dinozaury z tej bramy przecież wychodzić właśnie na ten wybieg, dlatego to ma być właśnie tutaj.
Let's focus on what you're here to do, which is create dinosaur facilities on the islands we call the Five Deaths.
Dobra, to to mamy. Musimy teraz poczekać sobie, aż nam się wybuduje.
Actually,
Dobra. Teraz musimy... Aha, musimy sobie stworzyć dinozaura. Tu mamy na razie do wyboru tylko jednego, za 30 tysięcy.
The machinations of the ambitious, undoing extinction, playing with nature's laws.
Tutaj się pojawiają w prawym dolnym rogu misje. To już ogarnęłam, bo na początku nie wiedziałam, że tu są jakieś misje.
What can possibly go wrong?
Myślałam, że to jest taki po prostu symulator, gdzie robimy co nam się podoba, a niekoniecznie.
come on, Doctor. You know we've learned so much and invested even more in our Jurassic operations since the last time.
Żeby mieć pieniądze, musimy robić te misyjki. Bo inaczej już wiem z doświadczenia, że te 3 miliony, które mamy, to dosyć szybko są wydawane, niestety.
Yes, Mr. Finch, yes, the last time. There's always a last time.
Tak poza tym to ewidentnie trzeba oddzielić te dinozaury mięsożerne od roślinożernych. To jest podstawa ewidentna.
Tak. Bo przed chwilą połączyłam dinozaury roślinożerne z mięsożernym i mi je zjadł i straciłam też kupę pieniędzy na tym.
Life, it begins. The most precious moment, the result of incalculable actions and
Tak wygląda ten dinozaur, taki słodziutki. Okej, więc jak...
Musi on mieć imię.
reactions, trials and errors, genetic
No.
Jak go nazwać?
mutations and unknowable combinations, chaos, all leading to a living, breathing,
Dobra, to na cześć poprzedniego dinozaura to myślę, że nazwiemy go Staszek. Okej.
Halina?
thinking being, an entity, distinct and unique, and now we, you, just manufacture them.
Staszek albo Halina. Ja nie wiem, czy da się teraz nadać mu imię tym samouczku na początku.
So, well done, I guess.
Coś tu sobie mówi ten chopek.
Spróbuj jeszcze raz.
Nie da się chyba na razie mu dać imienia, bo oni tutaj za dużo mówią.
The Hammond Foundation has three main areas of interest: security, entertainment, and science.
Chyba jeszcze się tego nie da zrobić. Okej, on tam chyba nam tutaj mówi...
I've already nudged the heads of each division to reach out to you personally.
Tak, on nam teraz mówi, co my w ogóle na razie mamy wybudowane w tym parku.
They'll offer opportunities and incentives for you to be part of their team.
Tutaj mamy jakieś budyneczki już, które były na starcie, z których się nie obejdzie.
Choose one of their contracts. It'll help you develop your facility.
No niestety na początek musimy robić właśnie według tego samouczka. O, i tutaj mamy kontrakt. I mamy do wyboru trzy rzeczy. O Jezu, wybrałam niechcący.
Ah, Dr. Dua. This is our new Director of Operations.
Ja nie chcę tego, chciałam ten drugi.
I'm aware, Cabot. I'm Dr. Dewar. I run the science division of our operation. Okay, you're going to need to build your reputation in the science division.
Dobra, możemy sobie pójść pod to w sumie. Pod taką bardziej naukową wersję, bo wcześniej wybrałam tę rozrywkową, ale dobra, niech będzie ta w takim razie.
Not easy with me around, but you'll manage. That means managing our dinosaur population and seeing that they are flourishing.
Okej, może być też ta. Dobra, następną misję z samouczka mamy, żeby zrobić centrum ekspedycji.
Contracts can be requested from the division heads inside the control room.
No i tutaj nam się wszystko podświetla.
Complete these to increase your reputation and gain additional revenue to keep expanding your park.
Centrum ekspedycji. Okej, i zrobimy sobie przodem. Poprzednim razem zrobiłam je niestety tyłem. Musiałam robić ogromną ścieżkę.
A musimy jak najtaniej robić, więc...
Musimy jak najtaniej zrobić. Okej, tu, idealnie.
So, one more thing, your reputation,
A ścieżki chyba nawet nie trzeba robić,
Tak,
your rep, quote
nie?
nawet nie trzeba chyba robić
unquote. Keep
No bo tu jest
ścieżki. A tu
an eye on it, okay?
budyneczek.
nawet jest coś takiego, jakaś taka...
If you have a solid reputation with a
No,
Przejście.
division, you're more likely to benefit from them.
takie przejście, dobra. Jest idealnie, w idealnym miejscu to postawiłam, okej.
Financially, I mean. But, like life, it's a balancing act. Each division is vying for your attention, and if they don't get it, people think money makes the world go round, but they're wrong.
Okej, także czekamy chwilę, aż to się buduje. Dobra. Zrobiliśmy pierwsze zadanie z kontraktu naszego. Dostaliśmy za to dosyć sporo pieniążków.
Contracts make the world go round, my friend. Obligations and commitments.
Okej, co dalej?
Complete a contract and your rep with the science division will increase, meaning you'll be able to take on more complex and challenging missions.
Centrum ekspedycji jest gotowe. Pobiera nam 10 prądu. 10 jednostek prądu. Uuu, kawunia.
Dobra, posuń się. Teraz ja gram.
Ała, moja ręka! <laughs> Nadepnął mi na rękę.
Siema. Co robisz?
No postawiłam to według samouczka, postawiłam centrum ekspedycji.
O, przybywa transmisja.
I've got an interesting opportunity for you to consider.
Ale wzięłam kontrakt z tą babką bardziej taki naukowy ona ma.
It will allow us to work together to
Okej.
A nie z tym od rozrywki, żeby było trochę inaczej.
create life. Pure life.
No i niechcący mi się kliknęło.
Musimy mieć 50% genomu Triceratopsa.
If you've been listening to Dr. Malcolm, then you know how important this is to us, and to me.
Dobra, ja pamiętam, jak to się robiło. Przede wszystkim musimy zobaczyć, czy mamy jakieś skamieliny. Szukamy Triceratopsa, tak? Teraz nie zaczynajmy wszystkich naraz, bo to będzie...
No.
Jest Triceratops 10 tysięcy.
I knew you were my kind of person.
Ale to chyba nie wystarczy, wydaje mi się.
Inquisitive, driven, and I knew you couldn't resist this opportunity.
Tak, ja wiem, o co chodzi, dziękuję.
So let's get started.
I pójdziemy od razu na ekspedycję.
Musimy poczekać pół minutki.
Together, we can create a more authentic version of our dinosaurs.
Tu znajdzie ceratozaura. Tu znajdziemy triceratops. One są roślinożerne, to dobrze, to znaczy, że się nie pozabijają.
That means a complete genome.
Wypuściłam już jednego dinozaura.
And I think you are up to the challenge.
Naszego pierwszego.
Don't disappoint.
Tak, bo była taka misja w samouczku, więc nie miałam wyjścia.
Dobra.
Tylko nie dałam mu imienia, chciałam na cześć Staszka mu dać.
Good! Your first expedition
Staszek.
A nie na cześć Heleny?
team is out.
Nie.
They'll bring back what they
Haliny.
Nie, Staszek mi się...
find to the Fossil
Hali.
I w ogóle nie wiem, czy da się zobaczyć, jaką on ma płeć.
Center for extraction.
Im więcej, tym lepiej. A to już mamy teraz, nie?
Tak, to jest ten, co teraz wrzuciłam właśnie.
To w sumie ja bym...
You should extract genomes from
O, mamy nowe. Wrócili z ekspedycji.
Ja ulepszę już DNA tego, co już tu mamy.
fossils that have been collected inside your fossil center.
Tu mamy tego Triceratopsa, tak?
That will increase the amount of viable data you have to
Mhm.
Dobrze, że on jest roślinożerny, to się nie pozabijają.
create dinosaurs.
Musimy na to uważać.
Przynajmniej tyle.
Ja bym osobno potem zrobił klatki na osobno roślinożerców.
Tak, też bym tak zrobiła.
Osobno ten.
To ewidentnie 100% trzeba zrobić.
Też bym tak zrobiła. Jezu, Staszek pływa. Musimy pamiętać, żeby karmić Staszka.
Ale on się chyba sam Nie, faktycznie.
I'm Claire Dearing, and I've been on these islands before.
No nie wiem, może...
Nie wiem, pewnie będzie misja jeszcze, żeby zapewnić im jedzenie.
On Isla Nublar, I made some mistakes and I've tried to set them right.
Nie mam pojęcia.
I believe in what we're doing, and I believe in these dinosaurs.
No nie tak, przecież oni wszystkiego nas tutaj nauczą. O, dostaliśmy co?
Hey, I'm Isaac.
Misję? Kolejną? Tak.
I've been hearing good things about you.
Restroom.
Mhm.
I'm in charge of the entertainment division here.
To jest kibelek.
Mhm.
What good is the world's greatest show if no one sees it?
Że kibelek od razu przy punkcie przybywania.
A to tamtą misję już zrobiliśmy, te Triceratops.
Don't answer. That's rhetorical and painfully
Nie, dalej się robi.
Nie, no przecież jest cała, nie?
obvious. What I'm saying is that we
Nie.
Aha.
need people in our
Acquire dopiero jak będzie... O, ptaszek teraz jest.
O, teraz jest, dobra.
parks. Fill up our facilities with warm
Bo ona tam się ładowała, już końcówka była, nie
Dobra, czekajcie.
bodies.
wiedziałam.
Numbers bring revenue, excitement, and
Najpierw zróbmy restroom od razu.
A musimy teraz go wykluć, tego
opportunities.
Mhm.
Triceratopsa. Ale to tutaj teraz ten?
A gdzie proponujesz kibelek?
We are making great strides so far.
Tutaj gdzieś?
W sensie, bo oni idą skąd?
I believe I may be on the
Aha, bo oni
To jest
cusp of something
skąd będą?
chyba punkt przybycia.
wondrous, and I have you to thank, at least in part, for where I find myself.
Tak? No bo to czemu jak ja wtedy grałam, to stamtąd oni przychodzili?
No bo to jest z hotelu, no to hotel będzie koło punktu przybycia.
Now we need to incubate, hatch, and house our dinosaur.
No dobra, to tu może stać.
No, a tu gdzieś, albo nie, w sumie to tu będzie chyba lepsze miejsce na hotel, nie?
Then we will know if our efforts will have been worth it.
No.
No to kibelek od razu tu.
No to kibelki i potem jeszcze można zrobić drugi gdzieś. W ogóle ja bym chciała ten park bardzo rozbudować, tak. Kurczę, no. Ciekawe, czy będą takie naprawdę ogromne. A są tutaj, pokaż. Mogę zobaczyć tylko na dole jakieś takie, na przykład te dinozaury. Jest T-Rex, myślisz, że będzie?
Na pewno jest.
No też mi się wydaje, bo to takie jest dla Parku Jurajskiego.
No, tu masz ten, to jest chyba stegozaur. Tu masz te takie, wiesz.
A tu jest chyba, nie?
Tak, to prawdopodobnie. Tu masz, patrz, takie bydle będą 50-metrowe.
No, wow. A ciekawe, czy będzie ten właśnie, bo widzę, że ogólnie ta gra jest bardziej na podstawie tego nowego filmu Jurassic World, nie?
Tak.
Znaczy, no jest na podstawie tego i tego w sumie, tych starszych filmów też, ale no widzę, że są tutaj bardziej jakby no postacie z tego Jurassic World, więc jestem bardzo ciekawa, czy będzie ten dinozaur taki biały, pamiętam. Nie pamiętam, jak on się nazywał, kurczę.
Czekaj.
Pamiętasz, o którego chodzi? W Jurassic World taki biały był, co potrafił się kamuflować.
Nie wiem, może będzie.
Ciekawa jestem, czy można będzie sobie właśnie coś takiego stworzyć, bo to chyba trzeba będzie stworzyć samemu tymi modyfikacjami.
Czekajcie, bo to nie jest... No substation. Chyba musimy, wiesz co musimy zrobić? Chyba musimy zrobić
I'm Owen Grady, Owen to my friends.
O, Owen Grady!
I've seen things I'd rather not talk about, but it hasn't dampened my commitment to the dinosaurs.
What the fuck it? Tak go nazwaliśmy, jak oglądaliśmy ten film.
The raptors more generally, and me and Blue specifically.
Tak, musimy ten...
We have a special relationship, like what I have with Claire.
Power.
Less complicated.
Już nie mamy powera?
Anyway, nice to meet you.
Musimy wydłużyć chyba sieć, bo nie dochodzi nam, widzisz?
No dokładnie to zrób, nie? Prędzej tak. Jest chyba lepiej.
Jest, podłączyliśmy.
With you on my team, there's no stopping us. Way to get it done.
100 tysięcy.
O, no nam się zwróciło.
Dobra, w tym czasie na pewno zinkubował nam się tak.
On jest...
Musimy mu dać imię.
To będzie Zuzia.
Dobra, a wygląda nawet jak taka Zuzia, taka słodka, ale jaki uroczy. Fajne ma ogony. Takie piękne. Możesz pominąć to z prawym przyciskiem.
Mhm.
Our new specimens, sorry, dinosaurs, are meeting
Siema. Zuzia.
Zuzia.
expectations, but we want them to thrive.
Ile Zuzia waży?
That's your next assignment.
3 metry ma tylko, ale waży 12 ton.
Making sure our specimens are
O!
I ma 9 metrów.
properly cared for. In other words, dinosaur welfare.
Bestia.
The difference with dinosaurs is that they have no point of reference to understand
15 ton, naprawdę? O Boże, jaki kloc. Taka Zuzia se.
Taka se Zuzia.
Mam nadzieję, że one się nie będą bić ani...
humans, so don't expect much in the way of thank yous.
Nie, no chyba nie, bo to jest samouczek.
O, widzisz, musimy zrobić ten herbivore feeder, czyli herbivore, czyli ten pokarm dla roślinożerców.
Tak, chyba. Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Kto drugi tu?
Myślę, że dwa są...
I've been
A no to mogą być...
Nie, dobra, może być jeden.
monitoring what you've been up to with great
O,
Na razie może...
interest, and I'm a little disappointed that Dr.
widzisz, patrz. I to będzie dostarczać roślinkę.
Dua came to you for this assignment instead of bringing me into the loop as she should have done.
Fajnie. Mam nadzieję, że one same się będą karmić, że nie
I'll
No.
będziemy musieli tam
discuss this with her later.
Musimy
kontrolować.
O, patrz, biegnie tam chyba, biegnie.
zrobić teraz tak.
O, leci.
O, biegnie Staszek! Boże, jak sobie słodko pałaszuje. Wtrążala.
No i... O, widzisz? I mu...
This is Lambert, head of security.
Dostaliśmy
Yours, theirs,
kontrakt jakiś nowy? Nie.
Tak, musimy zmodyfikować genom Triceratopsa tak, żeby miał 50 ataku.
and mine. Welcome to the islands. So here's our basic conundrum.
No, fajne to jest, że są misje takie różne ciekawe.
We want to keep our animals under control while simultaneously encouraging instinctive behaviors, because these animals have
Bardzo fajne.
Center, nie.
potential as combatants. Look, everyone's fear object, myself included, is to have these animals running free and loose in the park.
To jest ten Hammond Creation, tu jest Expedition.
But we can't exploit them globally without taking some chances.
Dobra, no zobaczymy, czy możemy to faktycznie zmodyfikować. On ma 49 ataku, więc musimy mu włożyć cokolwiek do ataku. Czyli tak.
Tylko jak to się wkłada?
One są roślinożerne?
Mhm.
Atak. Widzisz?
Tutaj.
Patrz. Tu jest atak, tu jest coś innego. Możemy mu włożyć twardsze kły. I to mu zwiększa atak do 54. To zróbmy to.
Nie mamy opcji.
Apply. A to ileś kosztuje?
Chyba. A z tą żabą? Żaby.
No to nie, to jest to, co mieliśmy.
To jest żaden gen.
Dobra. I co, i teraz musimy go też właśnie wykluć?
Teraz musimy go Tak. Załatwiamy sobie drugiego Triceratopsa.
54 ma faktycznie.
Ej, nie straciliśmy aż tak dużo pieniędzy, a już będziemy mieli trzeciego.
Ale tutaj mamy misję, żeby... Możemy to połączyć od razu.
No to połączmy to.
Dobra, czyli musimy... Ranger Station. Co to jest Ranger Station? To będzie coś... Management? Nie. To będzie coś w Operations? Tak. Aha, dobra, oni są od tego, żeby... Tak, żeby... Widzisz? Dodawać ten, odnawiać ten pożywienie, naprawiać jakieś...
Mhm. Mhm.
To co to jakoś blisko tego, nie?
Ja myślałam, że właśnie tutaj będzie taka strefa gości.
Tutaj?
No.
Nie, bo za daleko mają do tego.
A że tu są właśnie takie wszystkie rzeczy związane z jakby obsługą parku.
Aha. No wiem, no rozumiem. Tak?
No dobra, to już nie będzie tu.
No, drogi nawet nie trzeba.
Dobra.
Potem sobie rozbudujemy te wszystkie wybiegi.
Dobra, to próbujmy poprawić genom tego naszego dzikuska. Mamy tu jeszcze coś? Triceratops. Tak?
Mhm, ale musimy te geny mu, w sensie... Tak.
Ulepszyć, żeby miał większy genom.
Mhm.
To musimy tak to zrobić i musimy iść na ekspedycję. Tu mamy genom, możemy ulepszyć. Tak, czyli tylko ewentualnie tu jeszcze do Hiszpanii, ale tu jest ceratozaur.
A jeszcze może jest coś więcej? Nie, ale...
No patrz, tu można jeździć.
A tak! Wow! Wow, niesamowicie jest ta gra rozbudowana. No to tutaj, nie? 75 tysięcy. Jeszcze mamy i tak dosyć sporo. Za tę misję dostaniemy dużo.
Ciekawe, gdzie są te wyspy umieszczone.
Ale masz mapę tych wysp.
Jakieś Isla, coś tam.
Też.
No ale to jest po prostu na jakimś oceanie. Jestem ciekaw dokładnie, gdzie to jest. Czy to jakiś helikopter? Prawda, co tam? O!
Bo ekspedycja wyruszyła.
Je sobie. Zuzia sobie chyba je.
Słodka.
No.
Co tam możemy zrobić? Research item from Research Center.
Hookworm Parasite. Research. Jest coś tu?
Co to jest?
Alpine. Tu możemy, patrz, na przykład Alpine, że możemy nowy genom i potem możemy na przykład maskowanie takie alpejskie, takie górskie dla dinozaurów.
No to jest właśnie to, co było w tym Jurassic World.
No.
Chciałabym zrobić coś takiego.
Instynkty, o widzisz, odporność.
Ale nie, bo miałeś coś innego sprawdzić.
O patrz, ogrodzenie pod napięciem. Nie, my szukamy Hookworm Parasite. Zaraz znajdziemy.
Czyli to... Aha.
O, zmniejszone utrzymanie, spoko. Widzisz, większa szansa na to, że się wykluje.
A to nie było Fossil Center? Nie, nie było.
Nie.
To może będzie? Tak to jest.
Łatwiej by było, gdyby to było po polsku, bo niektóre te słówka takie związane typowo naprawdę z jakimiś...
A, to jest, no... To jest chyba jakaś odporność na jakieś pasożyty, wiesz?
To nowa misja.
Research is the foundation on which the Jurassic World properties are built.
To zrobimy od razu chyba.
And oh, look, what have we here?
Bo już mamy. Nie, zwiększ nowy genom.
A contract.
Na pewno już mamy.
O, research complete zrobiliśmy.
No, sklep z ubraniami, super.
A jak wygląda ta ekspedycja? A tam coś jakiś właśnie na przykład jakby wykrzyknik.
No bo odblokowaliśmy ten...
Aha, a bo ekspedycje są po to, żeby odkrywać więcej jakby budynków, gatunków, jakichś takich nowych rzeczy ogólnie.
Ta. No, ekspedycja, no trwa.
Minutkę jeszcze. Będziemy mogli zrobić już sobie chyba tego Triceratopsa, tę misyjkę.
No. Yep.
To co, na razie sami nie stawiamy żadnych na przykład jakichś budek.
No możemy spróbować postawić hotel, nie? Ale...
Nie, hotel jest za drogi, bo hotel kosztował chyba z...
No cztery mocy, więc musielibyśmy minimum nową generator.
Tak, ale tam mamy całe pole już z generatorem tam obok jeszcze, nie?
Stację mocy. Gdzie?
No tam po prawej stronie jest całe takie jakby...
Miejsce?
No tu widzisz?
No to chciałaś dla turystów zrobić.
No tak, no. No hotel jest dla turystów przecież.
Tak, ale musimy i tak nową stację prądu zrobić, o to mi chodzi. Ja się pytam, gdzie ją postawić. Nie zaczyna się powiększać.
Ale tam dochodzi przecież prąd.
O, patrz! A, to jest ta ekipa ekspedycyjna, którą...
No tak! Mówiłam, że helikopter to jest właśnie jak ekspedycja wylatuje szukać, no.
No. Dobra, dawajcie mi. Tri... Nie znaleźli?
Kurczaki. Albo
To możemy sprzedawać w sumie. Nie wiem, sprzedać to, bo to znaleźliśmy i nie możemy tego...
nie wiem.
Rodium.
Może zostawmy to na razie.
Sprzedaj.
O!
O.
Albo widzisz, bo to musiało chwilę, musieli wylądować dopiero.
O, to mamy dwa triceratopsy.
Musieli chwilę wylądować, po wylądowaniu dopiero się to pojawiło.
No. Damy ich do kolejki.
A to co?
Srebro.
Sprzedajemy? To tak, sprzedajmy to. Srebro to po co? No i fajnie, pieniążki.
To są chyba po prostu jakieś minerały, które przy okazji zdobyliśmy.
No to fajne. Fajne, bo dodatkowa kasa za to nam przyszła.
No tak mi się wydaje. Ty.
Received an offer that will definitely help the science division and can help you as well.
No dobra. Misyjka.
Tak. Musimy zbudować... Musimy zwiększyć widoczność dinozaurów. Okej. No to to już lepiej brzmi. To gdzie to było?
Czego szukasz?
Przy Viewing Gallery.
Żeby sobie ludzie obserwowali, no.
No.
No tak w krzakach. Średnio. Chociaż no nie, no może niby tak być.
O, patrz.
Ale też prąd trzeba tu zrobić. A tam by podlegał prąd? Bo jakbyśmy właśnie tam zrobili, tam na prawo.
A ile to kosztuje? Bo tu mamy 4, a te viewing gallery kosztuje 3.
No to dużo kosztuje ten prąd.
No to spoko, tylko musimy doprowadzić te. Patrz. O.
A tam jak... O, wróciła ekspedycja. A tam jak damy na prawo? Nie tu.
Ale bo jest blisko karmnika, więc często będą dinozaury tu przychodzić.
No dobra. Okej.
To ma sens właśnie. Patrz.
Musimy teraz sobie doprowadzić te. Z tych możemy, tak?
Patrz. I droga tanio kosztuje. Teraz musimy doprowadzić prąd za pomocą tych pylonów.
Ja trochę nie ogarniam właśnie, o co chodzi z tym prądem niestety.
Tak? Coś takiego? Albo wzdłuż drogi. Tak, żeby ładnie było, tak? I tak powiedzmy. I co, będzie dochodzić prąd?
Nie.
No, zobaczymy, bo jeszcze się nie zbudowało, więc nie wiemy.
Taka muzyczka sobie zaczęła grać już.
Mhm.
Wcześniej nie grała chyba. Zaraz się pojawi, co przynieśli z ekspedycji.
Ekspedycje.
Przynieśli różne rzeczy.
Nowe.
No power! To mamy jeden ten.
Znaczy, że mamy mało, że jeden nam został, nie? No to robimy kolejną ekspedycję.
Nie żadnego jajka?
No właśnie, mamy, tylko musimy zrobić te genomy najpierw.
No. Fossils. Nie dostaliśmy nic. Dostaliśmy... A nie. Amphibian. Dobra, sprzedamy. To w sumie spoko opcja. Mhm. Nie mamy substacji. Musimy tutaj substację dobudować.
Ile ona kosztuje?
20 tysięcy.
Aha.
To tyle, za ile sprzedaliśmy tą...
Coś takiego, nie?
No, to dosyć brzydko wygląda, ale...
No ale to...
To nie ma być ładne, to ma być funkcjonalne.
Nie, no nie jest tak źle. Nie zrobimy misję.
O, ktoś tam zaczął mówić przez megafon. Zapraszałam może do galerii.
So you've got dinosaurs your guests want to get up close and personal with?
O, będzie może można zrobić te kule właśnie, żeby ludzie tak jak było w Jurassic World.
The thing is, they can't.
A co to jest? Że można sobie tak kilka.
Construct facilities to increase visibility and keep visitors the right side of the
Tak, że możemy tutaj kilka takich punktów,
A to wie,
safety glass.
żeby goście widzieli.
co to za wieżyczka była?
Widzisz?
Ale no nie, na razie jeden, mam dwa dinozaury też.
Ale zrobiliśmy to. Widzisz?
Fajnie.
Taking that
Zrobiliśmy misję.
I pieniążki chyba 100 tysięcy czy 150
contract was the smart choice.
Nie wiem, chyba
You've proved that.
dostawało.
niewiele właśnie.
Thanks.
Za niektóre misje jest właśnie dużo, a co tam się zaświeciły nam wykrzykniki przy płotkach?
Nie wiem, czekaj. Fossils. Nie wiem, czy już nie mamy. Wysłałem kolejną ekspedycję. Tak, dobra, przemyślałem to. Nie, to jest to dla gości. Fajne, bo patrz, to pokazuje jaki dystans, nie?
Mhm.
Więc najlepiej będzie, żeby zbudować jedną tu, jedną tu, żeby na coś...
A jaki dystans to pokazuje? Bo ja nie zdążę.
Tu, że tutaj widzą, nie?
A tutaj, dobra.
I też jest ten...
Więc można zbudować jeszcze tutaj i tutaj na przykład, nie?
Tak, jedzenie.
No, właśnie.
Żeby było widok. O, patrz.
Tak jak Ala mówi, jest blisko budka z jedzeniem właśnie, że faktycznie w zasięgu.
No, to wtedy tutaj też zbudujemy, nie? Jak będzie tu, bo pewnie...
I więcej, bo potem będziemy mieli więcej dinozaurów i tych jedzonek i tych budek.
Tam.
Tylko mówię, trzeba kasę.
69% mamy. Dobra, zaraz będzie gość.
A co tam przy płotkach nam się wykrzyknik pojawił? Co to jest? Tam po lewej stronie, tam przy tu.
To wynalazłem te, pod napięciem.
Nowe ogrodzenie. Aha, że to jest właśnie ogrodzenie dla dinozaurów, ale pod napięciem, tak?
Tak, żeby wiesz, dla mięsożernych na przykład.
Taka fajna Zuzia. Ona jest fajna bardzo, ja lubię ją.
Cieszę się, że lubisz Zuzię. Zaraz jej napakowanego kolegę zrobimy z większym atakiem.
No, nie biją się nawet. Trzeba wymyślić imię dla nowego dinozaura.
Możemy go nazwać Freddy.
Mija.
Albo Freddy.
Albo
Może sobie ulepszmy genomy właśnie innych a propos jeszcze.
też mi się tak wydaje, że powinniśmy.
No. Bo to nie jest aż takie drogie.
W czasie jakich nie ma, nie?
No, żeby coś się działo, żeby coś robić. To niech się ulepszają.
Ewentualnie. No bo tu goście już są, nie?
A co to jest tutaj na dole? To jest właśnie to security, czy a to entertainment, czy to nie jest to?
Mhm.
A tak, to jest to faktycznie.
Tak, to jest Science, Entertainment i Security.
I my możemy sobie różne te kontrakty potem... A nie, nie wiem, jak to się robi. Nie, bo to są zablokowane misje, bo tego kontraktu nie wybraliśmy. To mamy tylko, tak? Czy jak?
Nie wiem.
Już nie wiem, jak to jest. A ciekawe, trzeba kiedyś iść też pod security.
Mamy reputację, nie? To, nie wiem.
Musimy cały czas czekać na ten genom, kurczę. O! Coś tam, a ten genom jeden przyszedł właśnie. Robił się.
Zaraz zobaczę. Tutaj za ile będą? Mniej niż minutę. Może by z tym skończyć. Kurde, nie zdążę. To może anulujemy póki co.
No, na razie zostaw.
Ale to się będzie długo. No dobra.
Zobacz, ile odcinek trwa już.
40 minut.
No to kończmy, nagrajmy następny.
Dobra. To dziękujemy za uwagę. Będą następne odcinki.
Tak, będzie... Na pewno będą dwa odcinki, bo skończyliśmy teraz jeden i idziemy nagrywać drugi, więc w tej serii będą na pewno minimum dwa. Także my się żegnamy i widzimy się w następnym odcinku.
We can always solve a few more problems.
Pa, pa!
So make